No siema, ja jestem Jawek i dzisiaj pogadamy na odcinku na temat taki dosyć chyba wrażliwy na serwerze, osób, które nagrywają na tym serwerze, czyli co ja osobiście sądzę o tym serwerze i czy jest według mnie coś do zmienienia i tak dalej. Ogólnie no, wydaje mi się, że jako osoba, która przegrała kilkadziesiąt godzin na tym serwerze ponad i jestem e, w topce graczy, wydaje mi się, że jestem w stanie wypowiedzieć na ten temat. Nie będę tu nikomu narzucał żadnych poglądów na temat serwera, bo jest to tylko i wyłącznie moje zdanie. A więc co, przed samym startem pod, obiecałem wam, że pod odcinkami Thundera, które zdobędą sto łapek w górę, będę rozdał emeraldy, dlatego dwa odcinki dobiły taką ilość łapek w górę, więc macie do rozdania dwa, są do rozdania dwa emeraldy. No i teraz będziecie mieli mm, filmik, w którym jest całe losowanie. Osoby, które wygrały, niech się skontaktują ze mną na Discordzie. Discorda teraz macie na ekranie. I właśnie, co do Discorda, to niedawno otworzyłem serwer dla widzów na Discordzie, gdzie możecie sobie pisać i ogólnie możecie się ze mną, mogę się z wami integrować i wy możecie sobie ze mną pisać. Yy, serwer, link do serwera macie oczywiście w opisie, nie mogłoby tego zabraknąć. No i co? Oglądajcie wyniki konkursu giveawaya na emeraldy. Powiem tyle, że mam ich jeszcze sporo do rozdania. No i widzimy się po tej krót, krótkim, krótkim wstępie.
Keep it one hundred, cold-blooded, no budget. From nothing to something, I ain't bluffing. I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.
Dobra, ogólnie powiem, że to nie była moja działka, to była działka Brickmana, więc tu jest moja działka, ale wydaje mi się, że to coś będę budował za niedługo. Yy, pozwólcie, że na tym odcinku posprzedaję sobie troszeczkę itemów, które mam w skrzynkach, bo trochę tego zbierałem, a to dlatego, że no, jest krucho u mnie z monetami, naprawdę od ostatniego czasu. Yy, tu się jeszcze przepala trochę tego, ale nie będę tego dzisiaj sprzedawał, może jak się przepali. I patrzcie, ile mam emeraldów do sprzedania, całkiem sporo. Ogólnie jak wygląda mój ender chest i tak dalej, no cztery razy buty cyrkowca, trzy razy miecz tropiciela, miecz giganta, napierśnik tytana i trzy główki ech, moderatorów i deweloper, administratorów i deweloperów. Mm.
I, no i sprzedamy sobie tutaj te itemki wszystkie. Wydaje mi się, że to całkiem ciekawe będzie i nawet satysfakcjonujące. O, Igor nas pozdrawia. E, więc pozdrawiam również Igor, bo jesteś na odcineczku. Mm, także co? Zabieram itemki i mniej więcej omówię te sprawy na temat serwera, co o nim sądzę i tak dalej, no bo ja tak na tym skupię się cały odcinek. E, A więc na samym starcie może sprzedajmy tutaj, weźmy, weźmy sobie może żelazo, nawet oczywiście nie, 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 nie starczyło mi tego żelaza. I tak, co bym chciał najpierw omówić, czyli na pewno to, co wiele osób ostatnio zastanawia, nawet nie zastanawia, ale dlaczego jest tak mało osób na serwerze? Na obecną chwilę jest godzina siedemnasta, jest dwieście pięćdziesiąt osób na serwerze. Pewnie wiele osób zastanawia się, dlaczego tak jest, dlaczego wiele osób odeszło od serwera. Mam wrażenie, że to przez to, że, że serwer wydawał się im na początku łatwiejszy, że ludzie myśleli, ludzie myśleli, że gracze, znaczy w sumie też ludzie, którzy grali na serwerze, myśleli, że serwer będzie sto razy prostszy i na początku może faktycznie tak było, bo były te wszystkie stoniarki i tym podobne. Ale w końcu w to wycofali i od tego czasu zaczęła się, zaczęło się sypać wszystko, bo na serwerze grało coraz mniej osób. I co jeszcze? Wielu osobom nudzi się granie na serwerze i ekspienie cały czas poziomu postaci. Mi osobiście się jeszcze nie znudziło. Mam swój cel na ten serwer, żeby podbić topkę levelu, więc mam swój cel, ale wydaje mi się, że po prostu osobom, które, osoby, które nie mają za bardzo tak, takowego celu, nudzi się im na serwerze, nie mają co robić i tak dalej, no wie-, wiecie o co mi chodzi. I też dlatego, że questy może były za łatwe, mm, ale ma to też, jakby to powiedzieć, medal ma dwie strony zawsze. I chodzi mi tu o to, że ludzie czekali bardzo na questy tygodniami, wyszły questy i zrobili je w tydzień, znaczy nie w tydzień, sorry, w godzinę, dwie zrobili wszystkie questy i potem mówili, że nie ma nic do roboty. Również rozśmieszyło mnie to, że przed questami nie było, mówili ludzie, że nie ma nic do roboty, a nagle jak wyszedł quest na Kifol Krasnoluda, to, to wszyscy zaczęli expić dziewięćdziesiąty poziom, no a mogli to zrobić znacznie wcześniej, mogli to zrobić dużo, dużo wcześniej, no ale niestety wyszło tak, a nie inaczej i chcieli mieć wszyscy ten kilof Krasnoluda. Czy jest coś jeszcze, co mógłbym powiedzieć na temat ilości graczy na serwerze? No, s-, wydawało im się, że serwer będzie Easy H C, coś w stylu Easy H C, że będzie Only Klepan, tylko jest to serwer R P G, chodzi o to, żeby maksować swoją postać i no expić swoją postać, no inaczej tego nie mogę ująć. No też może gildie, że gildii tak długo nie było, też to może wiele osób akurat zasmuciło.
bardziej zdenerwowało i przestali grać na tym serwerze. Ale czy mnie to jakoś bardzo przejmuje, że nie ma gildii? Nie, bo jest wiele innych rzeczy, możliw-, możliwości do robienia na serwerze. Tak jak przykładowo zdobywanie monet, podbijanie topki, nie jest to nudna sprawa. Mm, no, oczywiście, mm, trochę osób może to nudzić, ale wątpię, no jakby się raczej już przyłożyli do tego konkretnie, to byliby w stanie mm, bez problemu sobie poekspić postać, więc to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć na temat ilości graczy na serwerze, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Wiele osób również mówi, że serwer rzekomo upada. Dla mnie dwieście pięćdziesiąt osób na serwerze jest to całkiem dużo w jednym momencie, a na pewno znacznie więcej osób się przewija danego dnia, e, można tak powiedzieć, przez serwer. Mm, tak wydaje mi się, że tysiąc graczy średnio jest na serwerze w jeden dzień. E, według mnie jest to całkiem s-, dobry wynik jak, jak, jak na ten serwer, bo jednak jest to serwer R P G, gdzie no wcześniej na polskiej, można to powiedzieć, scenie, mm, tego, na polskiej scenie serwerów nie było czegoś takiego jak serwer R P G, przynajmniej mam takie wrażenie, że czegoś takiego nie było. Nie, nie przypominam sobie, żeby były serwery R P G, więc no. Jeśli jeszcze chodzi o update'y i tak dalej, że wiele osób narzeka na administrację, na moderację, na deweloperów, na programistów, że za bardzo się opierdzielają z tym wszystkim, z questami, głównie z questami, z update'ami. Ja jakoś super bardzo na to nie narzekam, bo wiem, że jest to ich pierwszy serwer, przynajmniej jest to pierwszy serwer ekipy Thunder. Mm, jeden z większych projektów tak naprawdę. Znaczy, chyba nie mieli wcześniej żadnych takich serwerów, przynajmniej sobie nie przypominam. No i jest to również pierwsza edycja, można powiedzieć, że same beta testy serwera, bo pierwsza edycja zawsze była edycją taką testową, gdzie no przed edycją nie mogli sprawdzić inaczej tego, jak gracze będą reagować na dane update'y i tym podobne. No nie byli w stanie, niby były jeszcze wcześniej jakieś beta testy, ale to bardziej samego działania serwera, aniżeli mm, po prostu tego, jak to się spisze i, i tak dalej. Zobaczmy w ogóle, jak tam topka. czterdziesty ósmy w monetach, PogChamp. Szybko coś wbiłem się tutaj. <laughs> Ja po prostu rozumiem, że to, że deweloperzy no nie mają łatwo z tym wszystkim, że jest to ich pierwszy serwer i, i, i co mogę więcej powiedzieć? No tak naprawdę tyle. Jak dla mnie serwer naprawdę fajnie się rozwija. Ja naprawdę fajnie się bawię na nim, bardzo fajnie i miło spędza mi się na nim czas.
Nie każdemu tak mo-, nie każdemu to może pasować, nie każde, nie każdy może lubi takie serwery R P G i tym podobne. Ja wcześniej nie grałem jakoś dużo w gry R P G, nie jarały mnie, ale ten serwer, przepraszam za lagi, ten serwer nie jest super zły. Mm, jestem wyrozumiały dla administracji, dla moderacji, dla programistów, że w ogóle dodają na te copiątkowe update'y, bo nie oszukujmy się, nie każdy byłby, nie każdy serwer jest gotowy no, na już pierwszej edycji, ogólnie nie ka-, nie każdy serwer jest gotowy na dodawanie co, copiątkowych update'ów. Może fakt, często się spóźniają z tymi update'ami. Wychodzą z dużym opóźnieniem. Mają być w piątek i są w niedzielę. Znaczy mają być w piątek, są w sobotę, albo strasznie późno. Rozumiem, no mnie to osobiście również denerwuje, bo... No ale co, no co mam powiedzieć, no jest to ich pierwszy serwer. Teraz akurat y, miały być questy, boże questy, no w sumie mogę powiedzieć. Miał, miał być update w piątek, nie było update'u w piątek, bo mieli naprawdę dużo roboty. Ale powiem tyle, no mogę w sumie wy-, powiedzieć, że będzie naprawdę gruby update. Ja to nagrywam w niedzielę, więc raczej w niedzielę wieczorem powinien wbić się na update już bez problemu. Że dodali codzienne questy. Dla mnie jest to naprawdę fajna sprawa. Dodanie codziennych questów na serwer. Dlatego, że nawet tutaj wstawię zdjęcie, jak y, zrobili mały taki przeciek tego, co będzie na update'cie niedzielnym, czyli dzisiejszym, ale ja film raczej wstawię jutro, bo muszę go zmontować, muszę go oczywiście nagrać i tak dalej. Trochę czasu to zajmuje. I szczerze, wydaje mi się, że bardzo fajny krok podjęła administracja z tym, y, z tymi codziennymi questami. Bardzo fajnie zrobili. Też mówię, nie każdy serwer raczej by miał coś takiego codzienne questy. No, to jest, nie, według mnie spoko sprawa jak, jak, jak na serwer. Codzienne questy. Ostatnio dostaliśmy kilof Krasnoluda. Czy był on dobrą rzeczą? Tak. Znaczy, ja mam wrażenie, że nie był zły. Aczkolwiek beacony odeszły w tym momencie do lamusa. Wiele osób kopie dalej na beaconie, bo ten kilof Krasnoluda strasznie szybko się wykorzystuje. I trzeba biegać w tej we w te za naprawianiem go. Ale mi to nie przeszkadza raczej. Wielu osobom również to nie przeszkadza. Jedną rzeczą, która tak naprawdę boli mnie w tym serwerze, to to, że jak wyszło Expowisko dwa, myślałem, że wiele os-, że będziemy mogli, czyli my, high levelowcy, no mogę tak o sobie powiedzieć, sto pięćdziesiąt trzy, sto pięćdziesiąty trzeci level, piąt, top pięć, więc mogę o sobie powiedzieć jako o high levelowcu, że po prostu wydawało nam się, że Ekspowisko dwa będzie użyteczne bardzo, że będziemy mogli sobie fajnie poekspić na Ekspowisku dwójce. Jednak tak nie było, Ekspowisko jeden dalej jest bardziej użyteczne, lepiej się dalej expi na Expo jeden, krówki dalej lepsze, niestety. Ma, może dodadzą w końcu nowe atrybuty. Właśnie, powiem się jeszcze co do, co do ostatniego update'u, bo w sumie dużo się zmieniło. Mamy nowe G U I, menu głównego, menu głównego. Atrybuty zostały dodane, całkiem spoczko, nie mam wszystkich wykorzystanych, pokazuję, proszę bardzo, widzicie moje atrybuty. Kto chce iść ze mną na klepę, wie, wie jakie masz atrybuty. W sumie mógłbym jeszcze pokazać, co się zmieniło u mnie na działce. O, siemanko Brickman. Siema Brickman. E, X slash msg X podłoga Brickman, podłoga X. <laughs> Jesteś na odcinku P O G. E, no. E, tak jak mówiłem, tutaj na działce się za dużo nie zmieniło. E, będę w końcu robił jakiś wystrój lepszy, jakiś fajny domek, ale na razie to tyle. Tutaj właśnie, kto, jest, kto nie był na live, tutaj był event O X. Tu był event O X, kto nie, nie był na evencie, nawet nie wiedział, że takie coś się wydarzyło, było, było na live, także zostaw subi-, subskrypcję oczywiście, aby nie omijały cię live'y, bo naprawdę czasami zdarzają się bardzo fajne live'y, takie jak tutaj był do wygrania blok emeraldu, więc jeśli przegapiłeś, to za-, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, bo oczywiście cię to nic nie kosztuje, jest to darmowe, a zawsze możesz swoją, zawsze możesz zmienić decyzję, kiedy by ci się przykładowo nie podobały filmy, zawsze możesz osubskrybować kanał, więc co tu mogę więcej mówić, no decyzja to jest darmowe, także zasubskrybuj kanał, już subskrypcja zostawiona, oczywiście jak tak, to fajnie. Dobra, ja w sumie pójdę do górnika, bo będzie to całkiem długi odcinek, widzę, że trzynaście minut już trwa, więc pójdę do górnika i tam będę kontynuował temat yy, o serwerze ogólnie. I tak, może wypowiem się teraz trochę na temat administracji serwera. Czekaj, czekajcie, dokończyłem wątek o ekspowisku. No tak, że jest dalej bezużyteczne i mam nadzieję, że w końcu będzie użyteczne. I teraz odno-, odniosę się do administracji serwera. Co ja sądzę o administracji serwera, jakie mam z nimi kontakty, czy w ogóle mam, czy gadam kiedykolwiek, czy gadam w ogóle z administracją i tak dalej. Osobiście powiem, zdarzy mi się gadać z administracją. Nie mówię, że nie. Powiem tyle. Wiele administratorów jest bardzo fajnych, jesteście się w stanie z nimi dogadać. Tylko jest jedna zasada. Gadajcie z nimi jak z ludźmi. Naprawdę, to nie są chodzące maszyny. Trzeba docenić ich czas, nie, nie pingować ich na Discordzie Thunder Island bez powodu. Poczekać, aż wam odpiszą. I docenić, że to są też ludzie, tak samo jak programiści.
Oni nie mają czasu dwadzieścia cztery na osiem siedzieć przed komputerem, odpowiadać na wasze pytania, robić update'y, bo mają też swoje własne życie, swoje własne obowiązki domowe i nie tylko, bo stawiam, że administracja serwera ma raczej powyżej osiemnastu lat i że mają tam swoje obowiązki. Oczywiście mówię o moderacji i tak dalej, bo chatmodzi chyba jest kilku młodszych chatmodów niż osiemnaście lat, ale mniejsza o to. Chodzi mi po prostu o to, że trzeba docenić czas moderacji administracji. Jeśli się to zrobi, jeśli gada się z nimi jak ludźmi, na luziku, nie będzie problemu z dogadaniem się z nimi. Naprawdę zrozumieją większość rzeczy, no tylko też nie należy jakby wydzierać się po nich, jeśli to by była ich wina, że jakiś błąd jest na serwerze. Deweloperzy cały czas starają się poprawiać ten serwer. Ja nie mam osobiście, kurde, osobiście, szczerze mogę powiedzieć, że no jest trochę na tym serwerze do poprawy, ale tak jak mówię, jest to ich pierwszy taki serwer i co oni ci z tym zrobią? No nic za bardzo ci z tym nie zrobią. Starają się poprawiać ten serwer jak najbardziej. Teraz, yy, wy, wy, teraz będzie update z dziennymi questami. Jest to naprawdę bardzo wiele roboty, przynajmniej dla mnie byłoby to bardzo wiele roboty, ponieważ trzeba mieć pomysł na te questy, trzeba albo je uzupełniać co jakiś czas. Dajcie mi chwilę, laguję, to pójdźmy do górnika. Trochę czasu to na pewno musiało im zająć, ponieważ trzeba uzupełniać te questy, bo raczej nie będą cały czas te same questy, bo gdyby były zapętlone questy, byłoby dosyć nudno. Nie oszukujmy się, byłoby to nudne, gdyby oni mieli zapętlone questy i co, co tydzień przykładowo mieliby na, na tydzień questy i one by się resetowały i robiłbyś od nowa te questy. To by dla mnie było totalnie bez sensu, więc mam nadzieję, że będzie też coś takiego jak daily streak, czyli im więcej zadań będziesz robił w... Im więcej zadań codziennie będziesz robił, tym większy daily streak będziesz miał, czyli tak zwane, tak mogę powiedzieć, combo daily streak. Jak ja to mogę na polski przetłumaczyć? Mm. Kurde, nie jestem w stanie tego wytłumaczyć za bardzo. Coś w stylu takiej pasy, że im więcej zadań zrobisz, tym lepsze zadania trafiają się i tym podobne. To by było dla mnie bardzo fajne. Mm. A co mógłbym takiego złego zarzucić serwerowi? To to, że może promocji nie ma najlepszej, że gracze, jest coraz mniej graczy, a promowania serwera nie ma. Ech, no. I teraz no mogę powiedzieć sobie takie rzeczy, które mnie osobiście bolą na ser-, bolą. Nie mogę powiedzieć, że mnie bolą, ale jest to dosyć dla mnie śmieszne na serwerze.
Zacznijmy od tematu, który wiele osób od, z moich live'ów wie, czyli ranga youtubera. Gdzie troszeczkę widzów również też to śmieszy z moich live'ów, że osoby, które nie nagrywają prawie w ogóle na serwerze, mają rangę youtubera, a osoby, które nagrywają z serwera i tak dalej, nie mają rangi youtubera. Rozumiem, że mo- może być jakieś minimum, ale tego minimum subskrypcji nie ma podanego, co jest dosyć dla mnie śmieszne. No ale co, no nie będę się wykłócał o to, kto powinien mieć rangę youtubera, kto komu powinni zabrać. Jakiś, kiedy był content do robienia, to, to oczywiście nagrywali. Z tego co widziałem, to Krzysiek y, tysiąc sto albo jedenaście osiemnaście Z nagrywa i robi live'y z Thundera, z Thundera, ale reszta youtuberów oprócz Cośka jeszcze, ale Cosiek jest bardziej jako moderator, także no. Nie, nie, nie gra na serwerze, a w ogóle nie robi odcinków ani live'ów z serwera. Więc jest to trochę bolesne dla mnie, nie powiem, ale co ja z tym zrobię? Nic z tym nie zrobię. No jedynie możecie, nie wiem, przesłać, przesłać ten odcinek z, z minutami filmu do administracji, cokolwiek, może by coś działali, że teraz im powiem. Że naprawdę subskrypcja to tylko liczba. Pójdzie też na to, jak osoby angażują się w serwer, jak osoby nagrywające na YouTubie angażują się w ten serwer i ile nagryw- nagrywają odcinków, jakie live'y robią i tym podobne, bo może odcinków dawno nie było, ale za to robiłem od sierpnia praktycznie codzienne live'y. Więc jeśli nawet ja bym miał nie dostać rangi youtubera, to może ktoś inny dzięki temu zyska taką rangę. No jest to chyba taki, taka najbardziej która rzecz, która mnie boi na tym serwerze, że ta ranga youtubera jest no taka troszkę śmieszna, bym powiedział, że nie wiadomo, kto ją może dostać, za co ją możesz dostać i tak dalej, i tak dalej. No ale niestety, no ja nic z tym nie wskuram, jedynie co możecie to wysłać do administracji, że no, subskrypcja to tylko liczba, tak jak mówiłem. Mm. I co, no co mogę jeszcze powiedzieć na ten temat tego serwera? Mogę z wami po prostu podyskutować, yy, jakie mam plany na serwer jeszcze, bo posprzeda- posprzedaję sobie itemki, jakie mam plany na serwer i tym podobne. Wydaje mi się całkiem ciekawy temat. Mm. No to tak, na pewno mam zamiar zrobić jeden potężny, bardzo potężny event jeszcze. Mm, na nie mojej działce, a na, działce, na, na działce yy, widza. Mm, w pieniony kropka p l lub Asko, nie wiem jak to, jak, jak chcesz, żebym mówił, ale od Aska dostałem jego działkę, dał mi ją, tak samo jak trochę itemków, które po prostu tutaj mam przy sobie, bo dał mi, ponieważ kończę z serwerem, tak samo jak te tropiciele i tak dalej. Mam to od niego, także bardzo mu za to dziękuję, wspomnę o nim, o nim w filmie. Um, użyczył mi działkę i na tej działce mam zamiar zrobić mega giga event. Yy, Jak wyjdzie z tym ewe-, eventem, czy uda mi się go w ogóle fajnie zorganizować i tak dalej. Mam nadzieję, że tak. E, no i mam całkiem sporo planów na ser-, do robienia na serwerze, oczywiście podbijanie topki, w levelu raczej. <laughs> W monetach wątpię, nie chcę podbijać topki w monetach. Chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie po tym odcinku, jak będzie <laughs> wyglądała moja topka w monetach. Szczerze jestem tego ciekaw, jak, który będę i, i tak dalej. Na razie jestem dwudziesty siódmy, a to w sumie nie jest źle. dwa miliony siedemset tysięcy monet. Będzie mi starczyć na sporo, naprawdę spory okres czasu mi to będzie starczyć. Yy, dzięki cze-, przez co się cieszę bardzo. I co, przyszedł czas w sumie na sprzedanie chyba tych diamentów, co? czterdzieści siedem sobie zostawię. siedem emeraldów, tutaj dwa do rozdania dla widzów. pięć emeraldów do sprzedania też pójdzie. A czemu by nie? Pójdziemy do, do strefy V I P, <laughs> bo czemu by nie? Sprzedać te diamenciki, one raczej mi nie są potrzebne. Yy, trochę diamentów również dostałem, również dostałem tutaj od Aska, więc naprawdę bardzo dziękuję mu. Yy, plany na serwer jakieś jeszcze mam dużo. No mówię, chciałbym podbić topkę i tak dalej, ale dobra. Teraz wielki moment, bo zobaczcie, ile diamentów jest do sprzedania. Zobaczymy, ile monet dostanę za, za wszystkie diamenty. Uwaga. Dwa miliony prawie. Dwa miliony monet prawie. Ja cię kręcę. Patrzcie, widzowie, ile mam monet. A tutaj emeraldy, za ile sprzedam emeraldy? Za osiemdziesiąt tysięcy. Proszę bardzo. Wow, jestem piętnasty w monetach. Bardzo fajnie. Yy. Lagi mam lekkie. Bardzo fajnie. No te monety naprawdę mi się przydadzą do mm, ekspienia, bo trzeba naprawić seciki i tak dalej. Więc całkiem fajnie. I co, wydaje mi się, że to na tyle w tym odcinku, takie moje szczerze ode mnie było na temat serwera. To naprawdę propsy dla serwera, jest bardzo fajnie wykonany, a że jest tak mało osób, to już wina tych osób, że nie grają na serwerze, że... No, wiecie, o czym mówię. I co, mam nadzieję, że, że odcinek wam się spodobał. Mm, widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach albo live'ach. Zapraszam na live'y, bo jeśli czegoś nie powiedziałem na odcinku, może ewentualnie napiszę w komentarzu przypiętym, także yy, patrzcie, czy nie ma jakiegoś przypiętego komentarza, bo zawsze coś może mi przyjść do głowy i mogę to się jeszcze rozpis- rozpisać na ten temat. Także zobaczcie jeszcze, przypię-, czy ma przypiętego komentarza. Wbijajcie na live, bo tam też często mówię o serwerze, ale to tak na razie było po prostu szczerze ode mnie na temat serwera. Mm, co i jak, czy mi się podoba, czy nie. Naprawdę propsy dla administracji, że trzymają ten serwer, że mają chociaż te dwieście pięćdziesiąt osób aktywne. No i grają w sumie same stałe osoby, które lubią ten serwer, ale jestem w tym również ja. Jest naprawdę bardzo fajnie, także co. Trzymajcie się, cześć, widzimy się w następnym odcinku. Albo na live. Także subskrybujcie, zosta-, zostawcie łapkę w górę, jak będzie sto łapek w górę, to oczywiście rozdaję emeralda. Narka.